<clears throat> No tutaj sami jak widzicie, mam bardzo fajną sytuację na topie. Mamy Bro Lane'a, to znaczy co? Nie bijemy się, w ogóle nic, nic. Po prostu sobie farmimy. O, tu heheheszki, takie tak zwane heheheszki. Hehehehehehehe. No i to jest oczywiście, nie wiem kto to jest, po prostu jakiś ziomuś. Jakiś Andrzej. Pozdro 600 dla niego. Oczywiście zabrałem go na tym topie i mu zaproponowałem, czy zrobimy friend lane'a, czy coś takiego mu napisałem. No oczywiście się zgodził. Oczywiście ja o tym wiem, że on w lejcie będzie mnie później jadł, ale to co, przecież ja teraz nie jest ranked, tylko normal. Co do Lee Sina, w sumie powiem wam, że na topa on jest całkiem niezły. Może sobie do minionów ładnie skakać, bardzo to jest fajne. Może narobić nim ładnie w ciula. W sumie zaraz wam pokażę, o co mi na przykład chodzi. Muszę trochę spuszować. Nie, nie będę puszował. Przypuśćmy. O, tu gdzieś vibe była. Gdzieś była, kuźwa. Mam bardzo śmieszne runki. Podkryta. <laughs> Kryta mam 4. W early go to zjadło, naprawdę w early go to zjadło. On nic zrobić nie mógł. Czego by mam uciekać, kurde? Nikt mnie nie gankuje, po prostu sobie heheszkujemy na topie. Bardzo fajnie, mam 3K golda. S, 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 S. O, a w ogóle oni chyba są premade'y. W sumie zaraz bym sobie zobaczył. Tylko nie wiem, czy będę musiał na chwilę przerwać nagrywanie. Zaraz zobaczymy. Dobra, sprawdzę. Za chwilę będę. Kurwa, dobry ziomek. Oj, sorry, kurwa, ziomuś. Kurwa, rzadko kiedy mogę trafić na takich spoko ziomków. W ogóle nic się nie sapią. Tu jest Waj chyba, tak mi się wydaje. Już widziałem ten błysk OD. Ale nie zgankuje mnie. Oni tam pewnie bekę mają na tesie czy na czymś, że taka linia jest. O, ja, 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 ty, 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 ty. Dobry ziomek. <laughs> Heheszki! Heheszki. <laughs> Dobry kurwa ziomek, naprawdę cholera aż mu dam. Dobry jest kurwa. Polecam go w chuj. Już go dodam sobie do znajomych. Dobry saga. Ty, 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 ty.
Ja pierdolę. Nie wiem, czego mnie to tak bawi. <laughs> Kurwa, dobry agent. Oj, sorry. Czasami go tam piznę, ale on ma z pasywki dużo rega, to więc mu to jakoś wielkiej różnicy nie robi. Tak mi się wydaje. Ojej. Ciekawe, czy się zdziwi. <laughs> Ja pierdolę. No niektórzy obstawiam, że od razu by się ze mną od razu by mnie wyzywali, że ja takie coś odpierdalam. A tutaj, jak widzicie, team Polaczków. Oczywiście na początku coś tam flamili. A teraz już widzę, że mają ciężkie jaja. Na mnie co ja tam odpierdalam. Ile ma? O kurwa, 450 staków już ma. <laughs> Co za dogi. Ty, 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 ty. O, kurwa. Nie o to mi chodziło. Ale zjebałem. Oj, sorry. Sorry, Andrzeju. O, chodź tu. Sie, manko, sie, manko. No! <laughs> Sami widzicie, to jest normal, ja tu naprawdę nikogo nie znam. I oni wiedzą, że się kurwa będę wygłupiał z nim. <laughs> Kurwa Maciek. Everybody down. <laughs> Sorry, sorry. Nie, nie mogę, kurwa. Nie, rzadko kiedy ma takie coś, że no naprawdę mój oponent z linii się nie opierdalał jak ja. Nie no, typa szacun, sorry. Oj, sorry, sorry. Sorry, Andrzej. Ty, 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 ty. Oni tam ganiają typów, a ja sobie heheszkuję z typem na topie. Oj. Ale chyba jeszcze nadal nie kumają mnie z teamu, że ja heheszki sobie na topie robię. No nic. Aż many nie masz. O, już mam 5 piłka golda. Bardzo fajnie. Ha, nie, ha! Ua, turia, turia, haja, hu, ha, ja.
Nie, suka, bliać. Suka bliać, jak to ruskie, kurwa. Na C się mówią. Suka bliać. Jebut obrotowy.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Jep. Dobra. O, Nasus. Co jest grane? Co się stało? Chuda. Dobra, trzeba się wyleczyć trochę, tak? Turia? Turia. 530! No co wy, chłopcy, nie przejmujcie się. Fajnie jest. Czasem fajnie sobie pograć takie gry. Chociaż rzadko nasz... To jest gold i... Is bro lane. Yeah. Yeah. Chuj, że trochę go bije. A nie, w sumie to ma 170 defa, więc jemu to nic nie robi. Na raz go ściągnie? A many nie ma, dobra, widzę, że many nie ma, panie. Ale zajebał. Ale on już by mnie kosił. Kosił, już bym padał. Na bank. Ale bardzo fajnie. Ciekawe, czy się zdziwi, jak mu zajebie. Patrzcie, co zrobię, patrzcie, co zrobię. I... <laughs> Rekord jest. Ej, no kurwa, sorry chłopaki. To nagrywaj. Ty, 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 ty. Oj, o, turia, turia. No many nie ma, kurczę. A nie, Rega ma po 2-3 many, to sobie postakuję jeszcze, Andrzeju. To jest takie <clears throat> jak nie grać w Lola. Nie zostawiajmy topa. Nie możemy go puścić. Top musi być obroniony. Nieważne, czy miałem zadanie z angielskiego napisać. Ale Marega, ja pierdolę. A tam, hopy, marudzita. Fajna gra. Hehe. <laughs> Ale co z mi będą chuju? Czy nie? Będzie chuju, czy nie? Big Mama. <laughs> Kurwa, nie trafiłem na spinających się Polaczków, wow. Ale mnie też w sumie to... Oj, sorry za slow. Sorry. Sorry. Ty, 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 ty. Ty, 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 disco. O, ale mi... O nie. O nie. Takiego kołowrotka mi zajebałeś? Tak, jesteś kozak? 7K. Zaraz AP zrobię tego Lee Sina. Co z Lichbane'em bym go tu ładnie bił, ale... Ty, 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 ty. Znowu to zwaj. Ty, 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 ty. A kurde! Shit! <laughs> Kurwa. Dobra, ziomy. Na rankedzie oczywiście bym tak nie robił, tak? Chociaż nie, na rankedzie tak nie robię. Na rankedach to mój team tak odpierdala, tylko że oni później tak przegrywają, że to się w głowie nie mieści. Ja rzadko co tak robię. No, no trochę w tą grę gram, tak? Ty, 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 ty. Czyli ogólnie ten mecz jest bardzo fajny, mi się bardzo podoba osobiście. Ja polecam go w chuj. Ja na Wildzie, na kwadracie, wszystko, wszędzie polecam. O kurde, ale goż... 80 pingu, nice. A! Run! Run! Obyś przeżył. Przeżyj, przeżyj, przeżyj!
Przeciwnik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Ale przyjdzie teraz koksami, ale będzie i te bym miał. Ja pierdolę. Masz disco? Idź, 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 idź. Teraz go podpalę. <laughs> I co z tym? O, Frozena ma. Wyślę, bo drażni sam. Stop it. O kurwa. Ale czym? Widuję? Nie. Przeszkadzam? Nie. Kradnę fragi? Nie. Wyzywam? Nie.
Przeciwnik pokonany.
Spuszowałem topa?
Sojusznik pokonany.
Kurwa, w 32 bym trollował, też bym miał... No ja ładny bym miał staty, naprawdę.
Trupy w drużynie przeciwnej. 3 trupy!
Wow. Dogi!
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dogi, dogi. Jak to nie gra? No to w co ja kurwa gram? To ja nie gram? To nie gra, to normal. O kurwa. Dobrze powiedziane, Rysiu. <laughs> Ty, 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 ty.
Zniszczyła wieżę.
No, teraz trochę się... A, takie spiny to ja... O. Takie spiny to na klatę biorę. O, na 9K, 9K golda. Na S tak zwanym, na S. Sion. Sion, Sion. Nieważne, nieważne. Jep, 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 jep. I jeszcze raz. O, ile mam pingu dzisiaj? 189, wow. O kurwa, mnie chce spuszować. Tyś. A nie, nie chcę. Dobra. Sobie tylko tak poświrował. Ale mam damage, aż mnie miniony bileją, tak? Miniony są tu, czy gdzieś tutaj, dobra. Ty, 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 ty i jep. Jep, jep. Jeszcze raz. Hej, hej i jeszcze raz. Hej, hej, zaczaruj czas. Niech biegnie, niech biegnie. <laughs> Nie, naprawdę, chciałem powiedzieć, że lubię takie gierki. Where are you? Doggy! On my way, okay, on my way. Leci z tym matem. Hej, hej, i jeszcze raz. Jop. O, barona zrobili. Pomogłeś im? Them? Do you help them? Tak, dobrze chyba.
Shit! <laughs> Kurwa, te pingi mam w chuj głośno. Mam nadzieję, że wszystko się nagrywa, tak? Jak nie, to się trochę wkurwię. Ja sobie gadu gadu, a tu heheszki tak zwane. Chyba to jest, tak? Hej, hej, liar and the piles of the fire, liar, liar. <laughs> Tam się napierdalają. 4 na 4. Gra ogólnie 4 na 4, topa nie ma. Więc ja nie wiem, o co im chodzi, tak? Jeszcze nikt mnie nie zgankował. Przez tyle czasu. Liar, liar. <laughs> Teraz mu zrobię ofensywnego high kicka połączonego z flashem. Żebym go gdzieś wykopał, bo by się przydało. Patrzcie na to, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Sneaky, sneaky, sneaky. Pa.
Zniszczyła inhibitor. Wróg sieje spustoszenie.
To nie fleszniesz? Nie fleszniesz, dogi? Dogi, dogi. Nie wykopię go. I'm thinking about... Shot on me. Chuj, to na pewno źle napisałem shot at me. Na bank, to jestem pewny. Zajeb mi. Luj! Oś ty <laughs> Ale mi wykurwił ogłuszacza. O chuj. Ten dogi tak kogoś przypierdoli, jak ADK chyba naraz zejdzie. A 10 golda. Heheszki tak zwane. Trzeba się wyleczyć, trzeba się wyleczyć, tak? Tak, a gdzie jest reszta? Ada! <clears throat> Aha, ja mam zaraz 70. O chuj. Tylko ty masz prawie 900 staków z Triforcem. No co się dziwi, że tyle mi napieprzasz. Znowu mi ping wzrósł. Na rankedach bardzo często tak mam, ale wtedy ja tyle sobie stoję obok wieży. I czas nie ogarniam, o co chodzi z tym netem. Ja ogólnie mam bardzo kurwa sobie net. Jest irytujące.
Pokonany.
Tylko że ogólnie jego team wygrywa, mój to przypierdala. Albo mi się oczywiście O, włącz ulta. Zajebisty slut Siona, ja polecam w chuj, ja prawie 4 flejki mogę nadać. Tylko dlatego, że może przebiec pół mapy, taki ridiculous. No i mój team carry, kurde, na S ich robią.
Pokonany.
Wow, ale zajebisty. Czy co, jak on spadnie? O, chyba mi... Aha, próbował zultować Siona. Dogi?
Sojusznik pokonany.
What are you doing? Dzisiaj prawie koło staków, pozdro. O, no kurwa, ty co? <laughs> Pizza.
Zostałeś pokonany.
<laughs> Oh no.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Oh no. Fire play over. Oh no. Dobra, kurwa. Zakupy. Tak mu nie wpierdolę, ale zakupy trzeba zrobić.
Sojusznik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
6 golda mam jeszcze. Na pewno ja będę takim czołgiem. Nie, muszę mieć coś muszę bić, tak?
Zniszczono twoją wieżę.
Co ten dogi tak na kurwa tę wieżę? Jego chuj.
Zniszczono twój inhibitor.
Czekaj golda jeszcze.
Inhibitor przeciwników wkrótce się odrodzi.
Nie to, nie to. Kurwa, nagrywanie mam tutaj. Spieprzaj, moment. Dobra. Ruined King też swoi nie będzie. Dobra, ten dogi to będzie na kurwią. Okej, dobra. Tak się chcecie bawić ze mną.
Sojusznik pokonany.
Kurwa, my to... Nie, nie będę tego wyłączał. Dobra. Pyknij, pyk. Ich. Po prostu udostępnię na eter. No i super. Ja puszczam to w eter. Tak zwanym eter. No kurwa S, lecimy kurwa z tematem, ja pierdolę. Na S ich kurwa robimy. O chuj, chyba jednak nie. Mój team taki heheszki są w sobie. No puścisz to w eter kurwa dzisiaj? Ja pierdolę. Na S. Ja pierdolę, ja ich cisnę, ja pierdolę, to za wszystkie dogi. No i co kurwa teraz?
Przeciwnik pokonany.
Aj, zjeba... O, mnie przycięło. O nie. Lag. <laughs> Nie wiem, czy mnie przycięło, ale po prostu kurwa kliknąłem Q. Nie chciałem. No i dobra, zajebałem trzech. Zajebałem na S. To jeszcze Inhipsa. A gdzie jest kurwa pies?
Inhibitor.
To był taki comeback is real. To ja tu nie będę już tym seka jakiegoś żadnego robił, to jestem pewny. Po prostu co ja tu potrzebuję. Ogólnie chyba Fate, żeby ich nadganiać z moich autoataków na 80%. No spierdalaj, no. No. Co jest pies? 1K staków, 300 defa, 4K HP. I do Tristana Monaco. Ale mu zajebie pół. Nie? No i rozjebiemy ich, czuję to. Ile MKHP w ogóle? 3, no i zajebiście. To Perino, Perinio. Raczej damy radę, ja spróbuję. Ile to ma? 362. Raczej jest to do grania według mnie. Nie będę tego farmił, bo nie widzę tego teraz sensu. Ja muszę teraz się z nimi napierdalać. Co muszę robić? Dogiego muszę jakoś trzymać, żeby do Tristany nie dobiegł. Teraz dobrze wiem, że on tu idzie. On jest gdzieś tutaj albo tutaj. On tu będzie gdzieś sneakiego robił. Gdzieś tu się czai. Jak drapieżny kot. O jest, siema. No i super. Ale ty nie, ja pierdolę. 800 pingu. Spierdalaj. Resolution! <laughs> Głupi śmieć. Resolution! I co, dogi, kurde, śmierdziuszku? Kto jest debeściak? No i pytam się, kto jest debeściak? Zilean oczywiście OP. Opór. Dobra, muszę odpuszować tego mida, bo puszują hardo. Ja czyściłem 500 pingów w tym fajcie. Na S ich rozwaliłem tak zwanym na S-ie. Tu pyk, pyk, 3 razy pierdolne, tu heheszki, tu jeszcze walne. Bum, bum. Teraz pusherino Botorinio.
Twój inhibitor
Kto został? O, siema. Nie zauważyłem. Dobra, puszymy mida. O! No dawać inhibitora, kurde, dogi tu przegiął pałkę tak zwaną. Pałkę przegiął, przegiął, przegiął. Ja się tak bawić nie będę, że on tak sobie, że on tak mi rozdał karty. Widzicie? Na easy. Na easy. GG, heheszki, jeszcze piwko. Mam nadzieję, że film się spodobał. Jeżeli tak, zapraszam do łapkowania w górę. Na dole macie oczywiście linki do poszczególnych Facebooków, czy jakichś tam pierdół, przepraszam, i do zobaczenia, cześć. Bake! Napiszcie, czy chcecie takie filmiki, czy jakieś kurwa mocne, taka masarnia OP6.